Top trzy foteliki dla noworodka. Przed narodzinami dziecka należy rozwiązać problem nie tylko wózka, ale także fotelika samochodowego. Która marka jest bezpieczna? Jaki fotelik pasuje do wybranego wózka? Czy do fotelika warto dokupić bazę ISOFIX? Czy wystarczy przypiąć fotel pasami samochodowymi? Odpowiemy na te pytania, przedstawiając nasze top trzy foteliki samochodowe dla noworodków. Nazywam się Samir, sklep dziecięcy Dawidam. Zaczynamy! Fotelik można zapiąć pasami samochodowymi, jest to bezpieczny sposób, co potwierdzają wyniki testów A D A C, ale jest dość niewygodny. Przede wszystkim, aby zapewnić dziecku bezpieczeństwo, fotelik musi być prawidłowo zamontowany. I właśnie z tym rodzice mogą mieć problem. Po drugie, za każdym razem zapinanie i odpinanie fotela pasami będzie wystarczająco kłopotliwe. Dlatego zdecydowanie polecamy zakup fotela z bazą ISOFIX, którą instalujesz raz w samochodzie, a następnie montujesz i demontujesz fotelik za pomocą prostych ruchów. Tu ryzyko popełnienia błędu jest minimalne. Zatem przedstawiamy pierwszy fotelik samochodowy Britax Romer Baby-Safe pięć Z dwa na bazie Flex pięć Z. To absolutny hit w naszym sklepie, więc od niego i zacznijmy. Fotelik jest przeznaczony dla dziecka o wzroście od czterdziestu do osiemdziesięciu pięciu centymetrów i wadze do trzynastu kilogramów. Jego waga wynosi trzy i dziewięć kilograma. To jeden z najlżejszych fotelików, który posiada funkcję regulacji oparcia. Właśnie połączenie tych dwóch zalet sprawia, że cieszy się on dużą popularnością. Posiada wkładkę dla noworodka, którą można stosować do sześćdziesięciu centymetrów. Zagłówek z możliwością regulacji w zależności od wzrostu dziecka. Kształt budki jest bardzo dobry, ochroni dziecko przed promieniami słonecznymi. Jest to szczególnie ważne, gdy dziecko w czasie podróży śpi, a słońce zaczyna świecić po jego stronie. Wtedy, jeśli okno nie będzie niczym zasłonięte, dziecko najprawdopodobniej się obudzi, ale nie w przypadku pięć Z dwa. Obudowa jest wentylowana, posiada wbudowany wskaźnik prawidłowego montażu. Dzięki temu możesz mieć całkowitą pewność, że dziecko jest bezpieczne. Flex Base pięć Z posiada mechanizm obrotowy, podobnie jak wszystkie bazy z naszego topu. Znacząco ułatwia to proces wkładania i wyjmowania dziecka z samochodu.
Przyciski do obracania po obu stronach w wygodnym do wciśnięcia miejscu. Mamy tu możliwość nachylenia fotelika, należy jednak zwrócić uwagę na wskaźnik, żeby był w zielonej strefie. Tu wiele zależy od kąta nachylenia siedzenia Twojego samochodu. Aby wypiąć fotel z bazy, należy nacisnąć czerwony przycisk. Na tą samą bazę można zamontować kolejny fotelik Dualfix pięć Z. Będziesz z niego korzystać do stu pięciu centymetrów, czyli do około czterech lat. A jeśli chcesz, do czwartego roku życia możesz wozić w nim dziecko tyłem do kierunku jazdy. Baby-Safe pięć Z dwa ma trzy różne pokrowce wykonane z gładkiej tkaniny, tkaniny marble i tkaniny Air Mesh. Każdą z tych opcji można zamówić na naszej stronie dawidam kropka p l lub w naszym sklepie w Krakowie. W trakcie przygotowania tego filmu otrzymaliśmy najnowsze wyniki testów od A D A C. Baby-Safe pięć Z dwa na bazie Flex Base pięć Z otrzymał cztery gwiazdki za bezpieczeństwo, taką samą ocenę ogólną. Dualfix pięć Z również otrzymał cztery gwiazdki. Następny fotelik Maxi Cosi Pebble trzysta sześćdziesiąt Pro na bazie Family Fix trzysta sześćdziesiąt. Jest też opcja Family Fix trzysta sześćdziesiąt Pro, ale o tym później. Przeznaczony dla dziecka od czterdziestu do osiemdziesięciu siedmiu centymetrów i do trzynastu kilogramów. Posiada również funkcję recline, ale waga to już cztery i siedem kilograma. Wkładka do sześćdziesięciu centymetrów. Zagłówek jest regulowany. Budka też dobrze chroni dziecko. Obudowa jest wentylowana. Mechanizm obrotowy działa za pomocą dźwigni i można zrobić to jedną ręką. Fotel można wypiąć z bazy niezależnie od tego, w którą stronę zostanie obrócony, ponieważ przycisk znajduje się na samej bazie po środku. A bazę Family Fix trzysta sześćdziesiąt Pro pokażemy Wam osobno. Różnica polega na tym, że znajdujące się na nim siedzisko można wyciągnąć do przodu, co jeszcze bardziej ułatwi rodzicom wkładanie i wyciąganie dziecka. Kolejnym krokiem będzie podnośnik, aby rodzice nie musieli się schylać do dziecka. Na bazę Family Fix trzysta sześćdziesiąt montuje się siedzisko Pearl trzysta sześćdziesiąt, a na bazę Family Fix trzysta sześćdziesiąt Pro montuje się siedzisko Pearl trzysta sześćdziesiąt Pro. W nich też dziecko może jeździć tyłem do czwartego roku życia.
A może przodem. Od piętnastu miesięcy. Wszystkie warianty baz i fotelików Maxi Cosi znajdziesz na dawidam kropka p l. Jak mówiłem, wyniki testów A D A C otrzymaliśmy już w momencie montażu filmu. I Maxi Cosi Pebble trzysta sześćdziesiąt Pro na bazie Familyfix trzysta sześćdziesiąt Pro otrzymał cztery gwiazdki za bezpieczeństwo, a ocenę ogólną jedną gwiazdkę. Wpływ na tak niską ocenę ogólną miał skład chemiczny tej naklejki. Czy jest to sprawiedliwe, czy nie, ocencie sami. Naklejka wkrótce zostanie wymieniona, o czym Maxi Cosi informuje na swojej stronie. Naszą trójkę uzupełnia fotelik Joie i-Snug dwa na bazie Encore trzysta sześćdziesiąt. To budżetowa opcja dla tych, którzy chcą mieć fotel na nowoczesnej, obrotowej bazie, ale nie chcą wydawać dużych pieniędzy. Widać od razu, że jest wykonany z trochę tańszych materiałów, ale nie rzucajcie we mnie od razu piorunami, ponieważ sam fotel ma wysoką ocenę w testach A D A C za bezpieczeństwo pięć gwiazdek. Joie i-Snug przeznaczony jest dla dziecka od czterdziestu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Jest to o dziesięć do dwunastu centymetrów mniejszy od swoich poprzedników i do trzynastu kilogramów. A waży trzy trzydzieści pięć kilogramów. Jest to najlżejszy fotelik z naszego topu. Ale tutaj nie ma funkcji recline, ponieważ ma to znaczący wpływ na wagę. Wkładka noworodkowa, zagłówek regulowany. Obudowa nie jest już wentylowana, a przycisk mechanizmu obrotowego znajduje się za fotelem. Fotel bardzo łatwo odpiąć od bazy, gdyż posiada wygodne guziki po obu stronach. Baza ma wskaźniki prawidłowego montażu. Kolejny fotel na tą samą bazę Joie i-Harbour. Można jeździć tyłem do stu pięciu centymetrów. A to nie jest takie tanie, ale razem z iBase Encore trzysta sześćdziesiąt ma wysoką ocenę A D A C cztery gwiazdki. Nawiasem mówiąc, można go używać od urodzenia, chociaż to, że jest to napisane w instrukcji, nie znaczy, że polecam. A to wszystko można zamówić na naszej stronie dawidam kropka p l lub w naszym sklepie w Krakowie. Jeśli chodzi o wózek, wybierasz wózek, dokupujesz do niego dodatkowe adaptery i możesz montować dowolny fotelik.
Najważniejsze jest, aby wybrać wózek, który Ci się podoba, a fotelik tylko najbezpieczniejszy i pasujący do Twojego samochodu. To były nasze najlepsze foteliki samochodowe. Możesz pisać komentarze, lajkować i subskrybować nas. Do zobaczenia w Dawidam wkrótce.